Cześć, z tej strony Mateusz Puchalski z Alterity kropka p l i dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć formularz dla Waszej listy SharePointowej. W jakim celu? Ano w takim, żeby inni pracownicy, współpracownicy mogli uzupełniać Waszą listę zdalnie. W tym celu oczywiście otwieramy sobie jedną z naszych list, a następnie wybieramy tutaj u góry opcję Forms, utwórz nowy formularz. I teraz wybieracie te elementy, które chcecie, aby tacy użytkownicy z zewnątrz, wasi współpracownicy, pracownicy innych działów mogli Wam tę listę uzupełnić. I teraz tak, po lewej stronie oczywiście widzimy nasz domyślny formularz. Możemy nadać mu nazwę, możemy dodać tutaj jakieś logo. Zobaczcie, mamy bardzo dużo możliwości edycji, mm, mamy możliwość tworzenia rozgałęzień, natomiast nas interesuje docelowo zwyczajne uzupełnianie przez naszych współpracowników naszej listy SharePoint. Mm, I co chcemy, aby nam tutaj wypełniali? Oczywiście chcemy, aby nam dali informację o produkcie, który zamawiają, rodzaj produktu. Powiedzmy, że nie muszą wiedzieć, z jakiej dziedziny jest dany produkt i jest to naszym zadaniem. W związku z tym, jeśli chcemy pozbyć się tego drugiego pytania na formularzu, to zwyczajnie odznaczamy sobie rodzaj produktu. Status zamówienia też jeśli należy do nas, mm, określanie, w jakim statusie znajduje się aktualnie zamówienie, również możemy zrezygnować z tego pytania. Termin zamówienia możemy pozostawić, mm, dla naszych współpracowników, mm, w związku z czym ten termin zamówienia możemy im pozostawić. Możemy na przykład dodać im możliwość dodania nam załącznika. Mogą na przykład, mm, zrobić print screen i dodać go do takiego formularza, żeby nam pokazać, czego konkretnie potrzebują. Spójrzcie, możecie oczywiście też opisać, czego dotyczy ten formularz. Jest to formularz do naszych firmowych zamówień. Możecie tutaj sobie zmienić oczywiście motyw kolorystyczny. Możecie przejść do ustawień. Ustawienia podobne jak w Microsoft Forms, bo to jest Microsoft Forms, a w zasadzie jego element, który współpracuje z listami SharePoint. Mm, Zaakceptuj odpowiedzi, powiadom mnie, jeśli chcecie dodatkowo dostawać informacje. Możecie też, e, sami skonstruować wiadomość, mm, z podziękowaniem, na przykład po wypełnieniu takiego formularza, gdzie element dotrze do naszej listy i powiedzmy, że wiadomość po przesłaniu formularza, mm, oczekuj na zam-, zamówienie, czas realizacji do pięciu dni roboczych. Na przykład. Jak takim formularzem się podzielić? Na przykład w Microsoft Teams, mm, czy też poprzez inne komunikatory, których używacie w firmie. Zobaczcie, wyślij formularz, kopiuj link. Uwaga, taki formularz będzie mógł być wypełniony jedynie przez osoby z waszej organizacji. Klikamy kopiuj link i taka osoba, która otworzy sobie ten oto formularz, Zobaczy ten formularz oczywiście jako osoba odpowiadająca, produkt, powiedzmy, że niech to będzie laptop, termin zamówienia niech to będzie dziesiąty. Dodaj załączniki, możemy tutaj oczywiście dodać załącznik. Ja tego załącznika nie mam. Klikam prześlij. I co się stało? Zobaczcie. Na mojej liście pojawił się nowy wpis, czyli moim zadaniem jest wejście do tego wpisu i uzupełnienie danych, których mm, nie pozwoliłem na uzupełnienie tym właśnie użytkownikom, którzy mieli takie zamówienie do mnie skierować poprzez taki formularz, czyli rodzaj produktu, znów niech to będzie I T, status zamówienia w realizacji, wzmianka, zmieniłem status i biorę się dziś do zamówienia. Krótka informacja, krótki komentarz na temat tego, co aktualnie robię. Jeśli ten film Ci się podobał, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Zapraszam Cię po więcej i do zobaczenia w innych wideo.